Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, siedemnastego marca, a co to się na rynku stanęło, słuchajcie, jakaś korekta czy coś? Można by powiedzieć w końcu. Dzisiaj przyjrzymy się temu, czy jest to tylko korekta, czy może już złamanie trendu, czy może w ogóle coś innego jeszcze. Przedstawię Wam również szybki mój plan na przyszłe miesiące, a także zobaczymy sobie monetkę P Y T. Dzisiaj troszkę bardziej pogadanka, więc dzisiaj, ale te altcoiny, które żeście zaproponowali, wezmę w następnym wideo, ok? Ale dzisiaj jakby, słuchajcie, no trzeba wyjaśnić sytuację na Bitcoinie, jakby nie było. Zapraszam serdecznie. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A T Pro, mój kurs o analizie technicznej, czterdzieści sześć godzin nagrań, czego Cię będę mógł nauczyć. Całej metodologii, wyznaczanie stref popytowych, podażowych, łamanie się trendów, e, ustawianie S L-ów, e, plus część zarządzania, czyli granie strategiami. Niepotrzebna nam wcale hossa, żeby fajnie sobie tutaj, e, poczyniać na rynku. Można spokojnie grać strategiami, plus zarządzać fajnie kapitałem, reinwestować. Mamy dodatkowo część futures, jeżeli Cię interesuje, tutaj filmiki do obejrzenia, takie zapoznające się, żeby się zapoznać z grupą, e, a także bonusik ode mnie, czyli dostęp do kryptospekulanci, gdzie masz codzienne live'y na żywo o dwudziestej, możesz sobie wejść o dwudziestej, zobaczyć live'a, analizujemy, edukujemy. Jeżeli nie możesz, to jest zapis wideo zawsze zostawiony, jest poranna odprawa, a tak sobie radzą nasi grupowicze po analizie technicznej dzięki tutaj jakby tej całej nauce. Także serdecznie zapraszam, link w opisie. Więc tak jak mówiłem, słuchajcie, na wstępie, dzisiaj sobie tylko tą, tego P Y T, bo jest jedenaście łapeczek, więc jest zapotrzebowanie, a P Y T jest też u nas prowadzony na grupie, w strategii, więc jest już przeanalizowany. Natomiast głównym tematem jest dzisiaj Bitcoin, to co się ostatnio, słuchajcie, na Bitcoinie wydarzyło. No więc lecimy do wykresu. A ostatnio jak Was zostawiałem na YouTubie, to mieliśmy sytuację, że mieliśmy tą strefę malutką podażową, prawda? No i ta strefa, zobaczcie, no niby została tu nadbita, ale tu jest jedno właśnie ale małe. Na wykresie dziennym żadna świeca powyżej strefy podażowej się nie zamknęła. I z uwagi na to, że nie zamknęła się też żadna świeca, to od razu, słuchajcie, czternastego marca, czyli jak zobaczyłem tylko, że ta świeca się tu nie zamknęła, okej, to od razu czternastego marca, no niestety musiałem zacząć reagować. Czyli też, słuchajcie, na grupę wrzucałem w sytuacji live, e, wideo, że no pozbywam się live, e, słuchajcie, mm, tak, dzisiejsze ruchy, które poczyniłem, no to sprzedałem hapeczkę, że pozbywam się ostatniego mojego tam hapeczka, a cel był na siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale tak jak mówię, słuchajcie, nie podobało mi się to, że no nie przebiliśmy tego, prawda, czyli ta dniówka też się tam, słuchajcie, zamknęła. Oczywiście to o niczym jakby tam nie świadczyło, ale dla mnie to już jest jakaś słabość, czyli wolę sobie wyjść wcześniej z rynku, te, słuchajcie, bo tutaj było trzy procent dokładnie do tej strefy, więc jakby no problem, prawda? I teraz tak, słuchajcie, dostaliśmy spadki. Pytanie, czy to jest korekta, ok, tylko, czy czeka nas coś głębszego? Teraz tak, na, patrząc teraz na wykres, teraz, teraz, dokładnie teraz, mamy tu pierwszą reakcję z powtórzenia korekty. To jest taka najprostsza analiza, czyli taka najprostsza analiza, czyli wzięcie poprzedniej korekty, zmierzenie tutaj i mamy e, jakby strefę ala popytową, prawda? E, Mówię ala, ponieważ jeżeli to będzie coś głębszego, no to ona tutaj niewiele da. Natomiast wiele da, słuchajcie, ta strefa e, jakby popytowa i jeszcze to miejsce. Ok, to są takie dwa główne miejsca, bo tu jest układ harmoniczny, a tutaj mamy globalne, <clears throat> globalną strefę popytową. Jeżeli to przebije, no to tu. No ale okej, korekta korektą, słuchajcie, czyli to, co no, my na grupie uwielbiamy najbardziej, <clears throat> czyli korekty, czyli spadki, żeby krew się lała, no bo wtedy można uruchamiać strategię. Natomiast słuchajcie, czy to jest tylko korekta, czy już krach na rynku? Powiem wam tak, daję osiemdziesiąt procent szans, że jest to tylko korekta. Dlaczego tak myślę? Ponieważ patrząc, słuchajcie, na rezerwę federalną, jesteśmy w rozpędzie. F E D to jest luzowanie ilościowe, wykres jakby feder-, rezerwy federalnej. F E D stosuje od jakiegoś czasu Q T, czyli sprzedaje na rynku, ale jednocześnie, zobaczcie na ten wzrost, stosuje open market, czyli kupuje, prawda? Sprzedaje, kupuje, no trochę się kłóci, no ale to jest jakby ratowanie takiego rynku. Mamy tu jeszcze rozpęd, czyli jest jeszcze kapitał na rynku. Ten kapitał jeszcze troszkę będzie, słuchajcie. Dokąd będzie? W moich wyliczeniach, obliczeniach, że do lipca, czyli lipiec to jest taki graniczny punkt, w którym możemy, słuchajcie, ten już tą płynność tracić, ten kapitał, ta rezerwa będzie gdzieś tam, gdzieś tam słabnąć, więc to jest dla mnie taki, słuchajcie, graniczny punkt, czyli lipiec. I też w lipcu, maksymalnie w lipcu, tutaj powtarzam, maksymalnie w lipcu będę wieszczył, że mamy, wchodzimy w fazę proinflacyjną. Zobaczcie, też tutaj jeszcze na mm, miedź, prawda? Miedź zaczyna rosnąć. Słuchajcie, na rynku, a niestety Bitcoina przejęło Wall Street teraz, no bo mm, wiadomo czemu.
Więc na rynku, słuchajcie, mamy taki cykl, jak na Bitcoinie mamy cykl do altcoinów, prawda, czyli Bitcoin rośnie, a później altcoiny sobie rosną. No to tak na rynku tradycyjnym mamy cykl, że najpierw akcje rosną, później rosną surowce, czyli zawsze gdzieś na rynku jest hossa tak zwana, czyli to powiedzenie tak zwane, o może tak, czyli zawsze gdzieś na rynku mamy hossę, prawda? Niestety rosnące, rosnące surowce, słuchajcie, no to w tym przypadku jest to ścieżka proinflacyjna, proinflacja. Natomiast to, co najważniejsze, to to, że konsument, czyli wszyscy my wokół, będziemy coraz słabsi. Okej, będzie to coraz słabsze, ponieważ rynek jest dość wykończony stopami procentowymi. Do tego drożejące surowce, ok, równa się środowisko proinflacyjne, ale to jeszcze nie teraz, bo tak jak mówię, jeszcze e, powinniśmy, powinniśmy korzystać z tego rozpędu tutaj. Mm, I teraz tak, słuchajcie, czyli daję osiemdziesiąt procent, że jest to tylko korekta i jeszcze będziemy, jeszcze podbijemy z tymi aktywami ryzykownymi, czyli ta miedź, która tam wystartowała, czy też ropa naftowa, no jeszcze jakąś korektę załapią, a tym samym rynek jeszcze powinien zrobić jedną falę w górę, ale lipiec, słuchajcie, to jest mój taki punkt graniczny. Jeżeli do lipca nic się na altcoinach za wiele nie będzie działo, nie będą zaliczać stref, które mam wytyczone jako strefy podażowe, no to będę się aktywów tych pozbywać, czyli w strategii będzie, e, będą take profity lub będą jakieś tam, że tak powiem, roszady mniejsze lub większe. To, co ważne na Bitcoinie teraz, to tak naprawdę najważniejsze to są te dwie strefy. Jeżeli tutaj obronimy, to spoko, to tylko, to tylko mówi o tym, że jest siła. Najważniejsze są te dwie strefy, po których powinniśmy na początku kwietnia, bo korekta, tak jak mówię, czy nie wiem, czy mówiłem, czy nie, powinna potrwać dwa trzy tygodnie. Na początku, w pierwszym tygodniu kwietnia powinniśmy zaczynać jakieś ożywienie pokorekcyjne. Natomiast ten tydzień, następny tydzień mogą być fajnymi tygodniami, jeżeli ktoś ma strategię i plan do rozegrania, prawda? Jeżeli ktoś nie ma, no to, no to nie będą dla niego to fajne tygodnie. Znaczy następny, następny tydzień. Nie ma tutaj, tak jak mówię, żadnej strefy jakiejś super, hiper mocnych, oprócz tych dwóch, które są takie standardowe, nie jest to też nic mocnego, więc jeżeli to nie obroni tutaj, no to to lub to. Natomiast plan już też jest przygotowany, jakby nie było, na te spadki, przynajmniej u mnie. Dobra, słuchajcie, więc tak to widzę, czyli dwa trzy tygodnie korekty, pierwszy tydzień kwietnia powinniśmy ruszać, bo jak nie będziemy ruszać, to będzie niebezpiecznie. Maksymalnie lipiec to jest moje maksimum, słuchajcie, jeżeli chodzi o rynek ryzyka, jakim jest kryptowaluty, czyli tu się do-, zmienia. No i potem, co po lipcu, słuchajcie, no potem nieciekawie może być przez następny rok, powiedzmy.
Więc tutaj obejrzyjcie sobie te filmiki moje, jak nie stracić na hossie, ok, pięćset czy tam czterysta procent zysku, czy wychodzić, ok, bo to wszystko nagrywałem, specjalnie nagrywałem, słuchajcie, żebyś, żebyście o tym pomyśleli, więc to sobie obejrzyjcie. Pyt. Słuchajcie, na grupie mamy pozycję dwie. <clears throat> Pierwsza pozycja, czy też stąd, nie wiem, czy z tego momentu, czy z tego to było, i druga pozycja. Docelowe, docelowo Pyt to są take profity u mnie przynajmniej. Na, słuchajcie, jeden, dwa, sześć, trzy, siedem, pięć i drugi take profit na dwa dziesięć. Przy czym, tak jak mówię, będę to korelować z Bitcoinem i do tego z tym lipcem, ok? Lipiec, no tu mi, tu mi wychodzi, słuchajcie, jakby z makroekonomii, że może być gorzej, prawda? Więc jakby ta końcówka roku, czy też druga połowa roku um, może być zła, więc słuchajcie, take profity na pyć, na pyt to jest dwa dziesięć, jeden dwa sześć moje i to są główne strefy podażowe na tym pycie, jakie bym brał tak naprawdę pod uwagę. Jeszcze chciałem, słuchajcie, dodać na koniec, że pamiętajcie, że ta hossa jest inna, ok? Ta hossa jest troszkę inna, czyli wybiliśmy szczyt przed halvingiem em, dokładnie i niekoniecznie, słuchajcie, później po halvingu, bo tu jeszcze powinna być ta jedna fala, ale później po halvingu niekoniecznie będziemy jeszcze cokolwiek robić. A druga rzecz, konsument jest dalej słaby. To nie jest hossa ulicy, słuchajcie. Tym razem instytucje były pierwsze, a ulica była druga. Co przeważnie było na odwrót, czyli ulica była pierwsza, a instytucje dopiero gdzieś tam pod koniec hossy, czy też w trakcie hossy dopiero się e, włączały do handlu. Tutaj jest zupełnie już co innego. Wall Street przejęło Bitcoina. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia w kolejnym wideo w środę. Tam już będzie więcej altów ze strefami popytowymi, e, czyli takie strefy fajne popytowe, no bo jeszcze mamy czas, jakby spadki nadal są, czy też jeszcze będą przez dwa trzy tygodnie, więc są, będą jakieś fajne też strefy popytowe na altach. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.